Cześć, z tej strony Hoa.
Dziś prawdopodobnie mała gratka dla wszystkich fanów Harry'ego Pottera.
Podczas gdy Kraków ma dziurawy kocioł, w Hanoi też znajduje się jedna kawiarnia, która jest poświęcona tematyce Harry'ego Pottera. Nazywa się Always i dzisiaj mam zamiar właśnie do niej iść i zobaczyć, jak wygląda.
Kawiarnia znajduje się stosunkowo blisko Jeziora Zwróconego Miecza i tak naprawdę nie jest trudno ją znaleźć. Zapraszam Was do środka.
Poza napojami i jedzeniem można tutaj także zobaczyć małą wystawkę z rzeczami, które można kupić. A jest to też fajne, bo czasami ciężko jest znaleźć rzeczy takie stacjonarnie z Harry'ego Pottera albo też w ogóle z innych filmów. Więc fajnie też, że jest opcja właśnie, że sprzedają i ubrania, i jakieś gadżety, jakieś breloczki, więc to jest też fajne. Ja może nie jestem największym fanem Harry'ego Pottera, aczkolwiek Harry'ego Pottera lubię, zawsze lubiłam, też mam koszulkę tematyczną. A w każdym razie myślę, że właśnie znalezienie takiego miejsca, jakiejś kawiarni właśnie, czy restauracji poświęconej konkretnemu filmowi albo serii książek jest naprawdę ciekawym doświadczeniem, zwłaszcza dla tych, którzy faktycznie się tym interesują i chcą w jakiś sposób być cały czas związani właśnie ze swoją ulubioną serią, a przy okazji daje to naprawdę opcję szukania bardzo fajnej atrakcji, bo jednak też wystrój i menu jest związane też właśnie z tym uniwersum, w jakim dzieje się historia.
No i propos uniwersum, mamy oczywiście menu. W menu mamy między innymi piwo kremowe, alkoholowe i bezalkoholowe. Serwują tutaj także jedzenie, co prawda nie jest go dużo, ale dla strudzonego, głodnego wędrowca na pewno się coś znajdzie.
Po dosłownie minucie pojawiło się moje zamówienie. Oto piwo kremowe.
Największą atrakcją w Hogsmeade jest właśnie piwo kremowe, które można dostać także tutaj. Um, nie jestem pewna, jak do końca jest w Krakowie. Um, w Krakowie jest to chyba tylko wersja bezalkoholowa. Nie wiem, możecie mnie poprawić, bo nie wiem, ja piłam wersję bezalkoholową z koleżanką, także ja nie wiem, czy jest inna opcja. W każdym razie tutaj jest e, piwo kremowe e, bez alkoholu, ale można też, e, można też kupić wersję z alkoholem. Ona jest wtedy trochę droższa, ale no kto co chce.
Całość należy ze sobą wymieszać. Ogólnie rzecz biorąc, powiem Wam, że ciężko się to ze sobą miesza, może dlatego, że piwo i ten krem nie łączą się ze sobą najlepiej. Poza tym konsystencja też dalej zostaje po prostu piwa, tylko robi się ono bardziej mętne kolorem.
Myślę, że to, co w Polsce rozumiemy przez piwo kremowe w dziurawym kotle, jest znacznie bardziej słodkie, znacznie bardziej, nie wiem, nie smakuje jak piwo, jakby nie patrzeć. To jest typowo jakby mieszanka piwa z bitą śmietaną, kremem i odrobiną cynamonu. Jest to znacznie bardziej cierpkie niż to, co jest w dziurawym kotle i nie jest w ogóle praktycznie słodkie. Trochę szkoda, bo to piwo w dziurawym, piwo kremowe w dziurawym kotle bardzo mi do gustu przypadło. Ale nie powiem, żeby to było złe. To jest całkiem ciekawe, jak różne, różne kraje interpretują piwo kremowe. Też w sumie to, że jest tutaj cała jakby ściana obwieszona różnymi stronami z proroka codziennego, co też dodaje klimatu jednak tej kawiarni. Na pewno plusem dla obcokrajowca, który przyjechał do Hanoi i akurat trafił na tą kawiarnię, jest to, że obsługa mówi po angielsku.
Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że pokazałam Wam coś faktycznie ciekawego, jeżeli jesteście fanami Harry'ego Pottera zwłaszcza. A zachęcam Was do oglądania innych moich filmów, a także do subskrybowania kanału, żeby zobaczyć inne rzeczy. Pa!